Czarna Dywizja wysyła trzy i pół tysiąca żołnierzy, żeby bronili Polski. Czy Polski można bronić w Afganistanie, tak daleko od naszych granic? Można, bo taki jest charakter tego świata. Taki jest charakter wojny, która trwa. Wojny bezwzględnej, gdyż atakowani są ludzie bezbronni, ludzie niewinni. Nie żołnierze, którzy potrafią się bronić, ale właśnie cywile w metrze, na ulicach, w centrach handlowych. I jedyną drogą obrony Polski, obrony naszych obywateli jest właśnie pełnienie służby trudnej, niebezpiecznej, tam, gdzie rodzi się terroryzm, gdzie rodzi się fanatyzm islamski, dla którego my wszyscy jesteśmy wrogami. I to jest wielkie, wspaniałe zadanie Czarnej Dywizji. I jeszcze jedno. Wracacie z Afganistanu, wracacie po służbie bojowej. Stajecie się żołnierzami prawdziwymi, przygotowanymi do wojny w dwudziestym pierwszym wieku. To jest i wasza wielka zasługa, i to jest również wasza wielka szansa. A ja tylko chciałbym wam życzyć, żebyście wszyscy, którzy pojedziecie tam, wrócili do, do Polski, chociaż zdajecie sobie sprawę, jaki jest los żołnierza, ale taki los wybraliście. I e, niesiecie ze sobą sztandar waszej wspaniałej Czarnej Dywizji.